Czołem myślącym, specjalnego pozdrowienia frontowcom nie będzie, ponieważ tak czy owak wszyscy spotkamy się na froncie. Mówię to z uśmiechem, bo tak życie wygląda. Dzisiaj powiemy sobie o takim głównym jak gdyby założeniu obecnych władz, parlamentu, rządu, czyli imperatywie pewnym. Polityka jest ważniejsza niż jakiekolwiek korzyści gospodarcze. Polityka nie ma sensu, jeżeli nie ma na celu korzyści gospodarczych. Mówimy o polityce państwa i w polityce państwa nie może być żadnych sentymentów, żadnej miłości, żadnego miłosierdzia, etc., etc., wszystkich tych innych wzniosłych uczuć, jeżeli nie są podporządkowane interesom państwa i jego obywateli. I to jest właściwy imperatyw i tym będziemy się kierować. Dzisiaj powiemy to na przykładzie wprowadzaniu przez reżim warszawski, te marionetki warszawskie Waszyngtonu, czyli rząd, parlament, pana prezydenta. No takich należy minimum nazywać, no nie. Oczywiście, gdyby nie cenzura, powiedzielibyśmy bardzo konkretnie o tych osobach polskimi słowy, a potrafię, zapewniam, ale się ograniczymy tylko do tego wywodu. Więc jako sługusy Waszyngtonu w interesie Ukrainy chcą nas prowadzić w wojnę z Republiką Białoruską i naprawdę są na tak zwanym dobrym kursie ku temu. O tym bardziej powiemy sobie, rozwiniemy ten wątek w takiej naszej rozmowie studyjnej. Ale teraz ograniczymy się do ostatnich wydarzeń, czyli zamknięcia granicy z Republiką Białoruską na jednym z dwóch tak naprawdę przejść granicznych. I tutaj weźmiemy sobie, to jest nasza granica z Republiką Białoruską od południa do północy. Przypominam, że do tego momentu mamy już ten Alcatraz, ten płot, który władza, ci wszyscy, którzy się przyczynili władz w ramach kolonii tak zwanych karnych, które ich tak czy owak czekają, będą to własnymi rękoma po kawałeczku rozbierać. Na to przyjdzie czas. Tutaj nie zdążyli, no ale tutaj jest Bóg, w związku z tym na razie jeszcze nic nie wymyślili. To przejście Bobrowniki na stronę białoruską i z białoruskiej na stronę polską, Berestowica po stronie białoruskiej zostało zamknięte. To jest przejście zarówno towarowe, jak i tak zwane osobowe, czyli dla ruchu tego indywidualnego i towarowego. Towarowe to jest także 600 tysięcy pojazdów towarowych odprawiono, kochani, w 2022 roku. A przepustowość obecna to jest w granicach 3,5 tysiąca osób na dobę. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, oni wszystko robią. Jest nawet przecież komunikat MSZ-u, znaczy w Polsce MSZ-u, ale nie polskiego oczywiście, który zniechęca do wyjazdów na teren Republiki Białoruskiej. Tak? A mimo wszystko, no zobaczcie, ludzie jeżdżą z różnych względów, więc to przejście zostało zamknięte i zostało nam tylko to przejście tutaj Brześć-Terespol. To są dwa jak gdyby przejścia. Tu jest, tak jak tutaj jest dwa równoległe pasy, to tutaj jest zupełnie w innym miejscu te kukuryki, czyli pas dla ciężarowych i tutaj, czyli towarowego, i tutaj przejście jest Terespol, czyli dla ruchu naszego tak zwanego osobowego, no nie? No i to zostało jak gdyby jedyne. Jaki mamy stan rzeczy? Jest to ważne. Ze względu na bezpieczeństwo państwa. To jest taka fajna formuła. Ze względu na bezpieczeństwo państwa zamyka się przejście graniczne. Nic więcej nie trzeba tutaj dodawać. Ze względu na bezpieczeństwo państwa panią, pana mogę na razie poprosić do organów bezpieczeństwa polskiej współczesnej bezpieki i też cokolwiek. Mogę kazać, żebyście nosili tylko jedną skarpetkę, bo tego wymaga interes ważny państwa. Następnie mogę cokolwiek po prostu zawłaszczyć inaczej państwa, bo zarekwirować trudno by to nazwać, ale zawłaszczyć na przykład jakieś nośniki, materiały, komputery i tak dalej, bo tego wymaga ważny interes państwa. To jest taki fajny ślizgacz przyniesiony z Ameryki i tutaj zobaczcie, bardzo mocno się rozpowszechnił, a ta neobolszewicka władza skutecznie najwyraźniej to stosuje. I jak słyszeliście, nastąpiło coś takiego. Jeszcze raz będziemy konkretnie o tych motywach mówić, ale to, co ważne, jaka jest podana argumentacja. I to, co jest bardzo istotne i należy mieć w domyśle, o co chodzi. Słuchajcie, kochani, oni po prostu oparli to wszystko na kłamstwie. Fundamentem władzy jest kłamstwo. Oczywiście będzie to z czasem, <laughs> ale na razie wystarczy kłamstwo. Jak zupełnie kręgosłup nam po prostu złamią, no to wówczas tylko już tym będą się posługiwać. Czyli fundamentem jest kłamstwo, w związku z tym potężny dysonans, gdy ludzie widzą, jak się dzieje na terenie Republiki Białoruskiej. Każdy przeciętny szary człowiek zauważa, że jest zupełnie inaczej, niż władza polska kłamie z wszystkimi mediami, tak? No, Oczywiście reżimowi warszawskiemu podobać się to nie może. Naprawdę jest to jedna z takich istotnych przyczyn, bo ich to niezwykle wkurza, tym bardziej, że oni wiedzą, znają badania prawdziwe, nastroje polskiego społeczeństwa i z ich punktu widzenia nie są optymistyczne. Polacy nie chcą iść na wojnę i wcale za wrogów Republiki Białoruskiej Białorusinów nie uważają. Mają niesamowitą tego świadomość, po prostu im to nie gra. No i dobrze, zrobili to, zrobili, będziemy to w bardzo szczegółowym materiale o tym mówić, natomiast otworzą to przejście. Otworzą, ponieważ te marionetki waszyngtońskie zapomniały o tym, że jest to granica Schengen. I tutaj interesy mają dosyć poważne korporacje, interesy firmy z innych państw. No nie, powiedzmy sobie szczerze. I naprawdę tutaj wspaniałe, Republika Białoruska jest wspaniałym oknem. Całkiem dobrze się interesy rozwijają. My o tym za bardzo nie chcemy, nie potrzeba mówić. No nie, wiadomo o co chodzi, jak ich to boli, jak oni sobie pasnokietki zgryzają z tego powodu <laughs> i chorobliwe myśli się u nich jakieś tam mnożą. Natomiast oczywiście te podmioty zwrócą się do Amerykanów, to jakiś tam czas zajmie. Amerykanie po prostu nakażą tym tutaj marionetkom z powrotem przywrócenie przejścia granicznego. Nie wiem, za tydzień, za dwa, Bogiem nie jestem, tak, słucham?
O cenach ziemi mieliśmy powiedzieć.
A no to zaraz, to przypomnij. Bogiem nie jestem, ale w najbliższym czasie się stanie, no chyba że rozwinie się tak ofensywa frontowa Federacji Rosyjskiej, która ma zgnieść to, co powinna. W związku z tym, no wtedy inaczej sytuacja będzie wyglądać, ale będziemy raczej w okolicach stanu wojennego, w związku z tym stanie się to bezprzedmiotowe. I jak gdyby tutaj na tym chciałbym ten wątek wyczerpać. Chodzi o naprawdę skonfliktowanie wojnę nas z Republiką Białoruską. Są mocno tym zainteresowani. Teraz jest tak. Wyobraźcie sobie, kochani, bo to wszystko jest misterna gra. Naprawdę rozpisane na lata, znacznie wcześniej. I co jest ważne, nic nie ma tu sztywnego. Naprawdę jest wiele wariantów. Wariantów, które mają swoje podwarianty. Trzeba planowanie, strategia na tym polega Stanów Zjednoczonych i tych wszystkich środowisk, które z nimi są związane, a które mają bardzo określone plany w stosunku do Europy Środkowo-Wschodniej, a szczególnie Rzeczpospolitej, że muszą oni po prostu wiedzieć, nic ich nie jest w stanie zaskoczyć.
I teraz zwróćcie uwagę na taki możliwy rozwój sytuacji związany z tym, bo to chciałbym połączyć, żebyśmy to mieli tego świadomość. No oczywiście Federacja Rosyjska robi porządek na tak zwanej Ukrainie do jakiegoś momentu. No i to, co jest najgorsze dla nas rozwiązanie, pozostaje jakieś tam państwo pseudoukraińskie, jakieś terytorium, no raczej już, skoro Federacja by oddała, to ewidentnie będzie kontrolowane przez Stany Zjednoczone, no i będzie w braterskim sojuszu ewidentnie tutaj z władzami Rzeczpospolitej i z Polakami, jeżeli tej polityki nie zmienimy, tak? Ewidentnie to będzie jednorodne jak gdyby państwo. Jak Państwo sobie wyobrażacie jakąkolwiek formę Ukrainy, która tam powstaje, bez dostępu do morza? Oni są do tego po pierwsze przyzwyczajeni, mówimy o Czarnym Kaspijskim, ale jednocześnie, kochani, jest sprawa związana z tym, że po prostu oni mają firmy, kapitały, tak? To są ludzie niezwykle powiązani w układzie międzynarodowym. W zderzeniu z nami, Polakami, my ligi tego typu biznesu nie posiadamy, nie mamy. Oni mają, bo tam oligarchizacja polityczno-finansowa do tego sięgła, mają ku temu predyspozycję autentycznie. My konfrontacji nie jesteśmy w stanie z nimi wygrać. Więc popatrzcie, jest bardzo ciekawe zjawisko. Świętokrzyskie, podkarpackie, lubelskie. Wzrost cen ziemi o 20 do 20%, a nawet więcej. Sygnały po kolei płynące, że w gminach ludzie wiedzą, tam oferty są ze strony różnych tam podmiotów i później się okazuje, że ukraińskich zakupu ziemi. Oczywiście bezpośrednio to nie musi być, firmy i tak dalej. Oni sobie to potrafią zrobić. Autentycznie dane statystyczne o 20% i ci podają rządowi, oni tam nie myślą. Na tych trzech obszarach wzrosły ceny ziemi. Najpierw się trzeba po prostu okopać. Ten obszar, szczególnie siedleckie i tak dalej, czyli tak zwanego północnego, wschodniego Mazowsza, no jest już opanowany. On był Podlasia, był wcześniej opanowany. To sprawdziłem dokładnie w 19 roku. Tu na przykład pod Ostrołęką, Komorowo, to jest dawny ośrodek koszarowy, powstaje taki hub energetyczny, pomocowy dla Ukrainy i tak dalej. No tutaj to wiadomo, Elbląg i tak dalej. Tutaj pamiętamy akcja Wisła, więc nieźle są na każdym poziomie ulokowani.
I autentycznie zwracajcie uwagę, że przy takim powstaniu tego państwa, wyizolowaniu z obecnej Ukrainy, następnie w różnym takich unijnych bardzo związkach z Polską, bo będzie prikaz ku temu, ten obszar będzie, no oczywiście tu trasy, jeżeli trzeba, będzie dodatkowo, nie ma problem, kasa na to jest, cały świat będzie ten tak zwany, wiecie, z której strony, który dzisiaj ładuje w kasę, będzie tu im ładował, no nie? Bo to będą dla nich interesy. Cokolwiek by się tam nie zostało, ten obszar ukraiński będzie eksploatowany, no nie? Więc no, wiadomo, w czym nadzieja, żeby Federacja Rosyjska wiadomo co zrobiła, no nie? Nie dopowiadamy, ale wszyscy wiemy. Żebyśmy, no niestety, ale w taki układ, kochani, nie weszli. I teraz widzicie Państwo, jak faktycznie ta najbliższa rzeczywistość, ktoś powie, jest tragiczna, skomplikowana i tak dalej, będzie dynamiczna. No życie jest dynamiczne, przyspieszyło, świat przyspieszył, nic się nie skończyło, a dopiero wszystko się zaczyna. Jeżeli macie otwarte głowy, jesteście w stanie sobie z tym poradzić i się zmierzyć. I teraz jest bardzo ważny moment dla tych wszystkich, oczywiście też w rozmowie studyjnej to sobie rozwiniemy, dla tych wszystkich, którzy ładnie głoszą, tych szczególnie takich odpowiedzialnych polityków. Wiadomo, jak z Unią wyszło, <laughs> wszyscy wiemy, wiadomo, <laughs> nie trzeba dopowiadać. Teraz to szczególnie widać, to wyjdziemy z Unii Europejskiej. Wspaniała propozycja. Wyjść. Ale pójść gdzie i dokąd? No wyjść można, ale gdzie pójść? Oczywiście odpowiedzialni politycy pracują i będą pracować nad tymi różnego typu kierunkami i wariantami rozwoju tej sytuacji. Ale przypominam o jednej rzeczy. Jaki interes po prostu, jak te relacje w ramach Unii, jaka nasza pozycja Unii Europejskiej, to chyba już wszyscy żeśmy przerobili. No totalna kolonia na nasze życzenie, dzięki naszym politykom. Ale ja też przypominam swój wspaniały naród z lat początku 2000, gdy Polacy nie widzieli innego rozwiązania. Polacy nie chcieli myśleć po polsku, nie chcieli mieć własnego projektu, nie chcieli, ale chyba nawet i intelektualnie nie dorośli wówczas w zbiorowej swojej dojrzałości, by realizować własny projekt własnego państwa. Ja sobie przypominam, pamiętasz, jaką burę dostawałem w 2000, 2001, 2002 roku za kontakty właśnie z Republiką Białoruską, że jeśli nie Unia, to Białoruś. <laughs> No i co? Stratni dzisiaj byśmy chyba nie byli, no ale nieważne, wracamy się do tego okresu. No, skoro naród, kochani, tak chce, tak każe, nie było innego naprawdę wyboru, wierzcie mi, ludzie przypisali się totalnie do tego projektu, bo po prostu legaty nie chcieli myśleć po polsku. Nie chcieli mieć własnego państwa, to też jest jasne. No dzisiaj mam nadzieję, że coraz więcej oczki się otwierają. No nie, ale dzisiaj, no od 2004 roku zaraz będzie 20, a od 2002, 2003 to 20 latek minęło. No trochę sytuacja w świecie się zmieniła i trzeba uwzględniać bilans, stan położenia. W związku z tym ja sobie tylko jedno, kochani, przypominam. Wówczas po tym referendum byłem wicemarszałkiem województwa podlaskiego, czyli osoby, które, słuchajcie, wprowadzają do Unii Europejskiej, no nie, kasa ta z Unii, wszyscy tam im kasa w głowach i tak dalej, no czyli niezwykle decyzyjna, a samorządowcy to dobrze wiedzą. Wróciłem wtedy, bo byłem akurat w Wilnie i testament Jagiellonów i tak dalej sobie zażartowałem, no nie, ale kolejny dzień pojawiłem się w powiecie zambrowskim. Tam dosyć tacy ciekawi ludzie i do dzisiaj jeszcze mieszkają. Nigdy nie potrafię w Zambrowie do końca zrozumieć. To część takiej szlachty, ale mają ostro pod kopułkami. No i wówczas pojawiłem się na terenie gminy Kołaki Kościelne. A dlaczego? Była tam zacna pani wójt, no nie ma znaczenia. A dlaczego? Dlatego, bo w gminie Kołaki Kościelne był najlepszy wynik przeciwko Unii Europejskiej, no nie? Ja tam z najwyższą atencją spotkałem się z Radą Gminy, mieszkańcami i po prostu, no i jak pamiętacie, też się starałem oczywiście pomóc na miarę moich możliwości, żeby nie było to społeczeństwo sekowane, ale podziękować. No i świetnie, ale widziałem, że oni są, świetnie się zachowali. Nieważne teraz, jakie były tego przyczyny w tym momencie. Natomiast poprzez jedną wypowiedź przeraziło mnie. No bo wtedy wiadomo, ta modernizacja, mleczarstwo, tam chodziło o jaskółki, że w wyborach nie mogą być. No nie, i tam między innymi takie bzdury opowiadają ci biedni rolnicy, a to są silni, krepcy rolnicy, super gospodarstwa do dzisiaj mają, no nie, właściciele, przedsiębiorcy. I ja im mówię, zostawcie wy to te jaskółki. Tu jest oczywiście jakaś unia, jakaś weterynaria, ale to nie są żandarmi, wszystko trzeba się dogadać. Jak będziecie się za mocno schylać, dać gnębić, no to oczywiście najgłupsze projekty wam wprowadzą. Ale ci ludzie już do końca byli złamani, do końca nie wierzyli. No nie? Trzeba podnieść głowy, naprawdę. W każdym reżimie da się żyć. Zresztą dzisiaj, jak to już ktoś przerobił <laughs> Unię, to po prostu widać, z nimi się da żyć. No nieważne, ale idziemy do odpowiedzialności. Czyli tak, żeby Marzyć o tym, a jednocześnie strategię wykonywać. Unia też będzie się zmieniać, to po prostu tego nie będzie w pewnym momencie lub praktycznie już nie ma, tylko też żyjemy mrzonką, ale żeby cokolwiek skądś wychodzić, to trzeba wiedzieć, gdzie pójść. A żeby wiedzieć, gdzie pójść, to trzeba odpowiedzialnych polityków, którzy w pierwszej kolejności, bo Polska dzisiaj jest pachołkiem Ameryki tutaj, takim śmierdzącym jajem wrzuconym w Europę. Tak, tak. Czy nam się chce Polacy, czy nie? Tak to wygląda. Skonfliktowanym z całą Europą, całym Zachodem i całym oczywiście Wschodem. I kluczem dzisiaj to jest to, co my mówimy jako formacja polityczna Front. Diametralnie odwrócona polityka. A wszystko jest możliwe. Poprawna, sojusznicza polityka zagraniczna, myśl polityczna, działalność polityczna z Federacją Rosyjską, Republiką Białoruską, także oczywiście gospodarcza. Po prostu trzeba to odpracować. Wszystko jest możliwe. Dzisiaj piłka jest autentycznie w grze. Dzisiaj każdy jest słaby, także z tych wielkich, i walczy o swoje. I po prostu taki, tak jak my, wariat na salonach Europy, czyli Rzeczpospolita, jak niejednokrotnie to opisuje. Jeżeli wariat na salonach Europy się zmityguje, otrzeźwieje, wyleczy ze swego szaleństwa, naprawdę będzie mile widziany, no nie? Więc szczerze mówiąc, takim władzom pisowskim, temu parlamentowi i tak dalej, dopóki nie przekroczyli tej linii, szczerze mówiąc, jestem wdzięczny za tą pozycję, jaką i etykietkę, jaką nam dzisiaj przypisali. No ale kochani, w którymś momencie trzeba będzie tego wariata politycznego Rzeczpospolitej wypędzić, tak? No ale to zobaczcie, zrobi naród, to w dalszym ciągu jest, jeszcze raz powtarzam, możliwe. I teraz tak, myślałem, no tak, bo tutaj można maile do MSZ-u, żeby ich wkurzyć, no nie, ostro pisać i tak dalej. Protesty, no oczywiście, jak to z Polakami, można protest, tylko maile nie na zasadzie błagać ich, tylko żeby blokować im skrzynkę. W MSZ-cie czy w MSWiA u pana, walić ile wlezie, utrudniać życie, z nimi nie ma co rozmawiać. Rozmawiać nie ma co, czy tam logicznie, bo oni na takie argumenty nie działają. Mówię, jak Amerykanie ich pogonią, to oni otworzą, a tak to w ogóle nie będzie działać na tych ludzi. Natomiast nie ma to sensu najmniejszego. Pamiętajcie o tym, że dopóki oni nie poczują siły politycznej, zmian politycznych, to nie będzie reakcji, a z naszej strony jest to marnotrawienie sił i środków. Dzisiaj, a szczególnie tych, którzy zostali dotknięci, poprzez te neobolszewickie, łobuzerskie działania rządu RP związane z zamknięciem tej granicy i prowokowaniem nas do wojny z Republiką Białoruską, no tylko zachęcam do jednej rzeczy, do myślenia politycznego. Wiecie dzisiaj, jaka jest formacja polityczna, która w sposób otwarty, stabilny stawia. Nie ma prócz nas nikt w Rzeczpospolitej tak nie stawia sytuacji, że bardzo konkretna polityka związana, otwarta, sojusznicza z Federacją Rosyjską i Republiką Białoruską jest w stanie ratować Rzeczpospolitą z tego bardzo trudnego położenia. I teraz zakończę to taką metaforą. Pamiętajcie, polityka to jest targ, wielkie targowisko. Bardzo niesamowite targowisko. Na targ przyjeżdżają różne kramy, różne wozy, przywożą wam różne rzeczy, no nie? No i między innymi przywożą fatałaszki, naczynia, perfumy, ciuchy i tak dalej. To też jest potrzebne. I wy jesteście na tym targu. I my też jesteśmy na tym targu i przywozimy wam różnego typu łopaty, szpadle, narzędzia antyoblężnicze. Przywozimy także różnego typu broń, miecze, tarcze, cokolwiek, no nie? Wy patrzycie, no tak, kupujecie to, co kupujecie dotychczas, no nie? Ale się dziwujecie, no nie? Co my przywozimy, czyli ta metafora polityczna jako polityk, co my wam dzisiaj dostarczamy? My wiemy, że ten światek się kończy, że niedługo będzie ostre oblężenie nas przez te tak zwane czambuły tatarskie, że trzeba się przygotować, że trzeba się okopać, wybrać dowódców, uzbroić, zupełnie zmienić inny świat. Nie to, że jakiś dobrobyt, jakiś pokój, spokój, jakieś różnego typu opowiadanki polityczne bliżej ludzi, jak to się będzie dobrze nam działo, w dobrobycie i picie, no nie? Tam, słuchajcie, jeszcze raz, musicie zrozumieć, przeżyć głęboką wewnętrzną refleksję. Ten czas tej pizzerii skończył się. Idzie zupełnie inny czas w świecie. Inni są potrzebni politycy, inne działania. Front nie jest dla mnie, <laughs> nie ja tworzę, nie stanowię ja frontu, tylko wy stanowicie. Wasze różnego typu doświadczenia, wasze dostawanie, przepraszam, w tyłeczek w najbliższym czasie będzie was tak czy owak mobilizować na linię frontu, w tym wypadku naszego też politycznego. Czołem!